Gdzie jest ten kierowca? Miał być już 10 minut temu. Spokojnie, Cole, to jest wielkie miasto. Ale stoimy już przed lotniskiem, to pewnie za 10-20 minut będzie. Ta, to samo mówisz co 2 minuty. No co ja ci na to poradzę, Jay? Nie wiem, ale dobrze byłoby, jakbyś coś poradził. Dobra, nie kłóćcie się, panowie. A poza tym patrzcie, on już jedzie. Panowie, myślałem, że jeszcze będę musiała na was czekać. Ale jak już jesteście gotowi, to wsiadać. Cyk, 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 hyc. Cole jest najsilniejszy, a mnie zawsze z bagażami zostawiasz. A, hyc, hyc. Aha, to my na pakę też wsiadamy. Okej, hyc, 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 hyc. No to gdzie teraz? Pokazać wam wasze mieszkanie. To tutaj, panowie. Okej, jak to tutaj, to już wysiadamy. To tutaj na piętrze, panowie. Okej. Okay. Malutkie ty mieszkanie. A, Jay, czy to nasza walizka podwieszona przy suficie? Tak, chociaż zajmuje teraz mniej miejsca. No to teraz dobranoc, panowie. Rano może zwiedzimy miasto. Pobudka, panowie. To już ranek. Co się stało, Cole? Byłem w restauracji, wziąłem wam te dwie ryby, a sam swoją zjadłem już tam na miejscu. No to zjedźcie szybko, panowie, śniadanie i idziemy. Ile oni jeszcze będą to jeść? Czekam już pod blokiem z 20 minut. No Cole, zjedliśmy już śniadanie. Teraz możemy iść do miasta. A ja jeszcze przy okazji poznałem tutaj paru sąsiadów mieszkających w innych domach. To świetnie, ale czy to oznacza, że już możemy iść do miasta? Tak, możemy już iść.